No witam Was w nowej serii na kanale. Seria będzie taka króciutka, jakieś 2, może 3 miesiące, do końca lutego zobaczymy, może tak ją będę nagrywał. Zagramy sobie karierę biatlonistą i od razu na samym początku, gdyby ktoś chciał, tutaj mamy Add Sportsman i właśnie w tym momencie możemy sobie wybierać, tutaj możemy dać nazwę, jakiś short name, kraj, jaki tam facet, baba i jak będzie wyglądał ogólnie nasz zawodnik. Można sobie przypisać stroje, jaki kolor ogólnie, jaka lufa i czekajcie, i tutaj możemy sobie zmienić chociażby statystyki. Ja sobie już stworzyłem zawodnika, nazywa się Kevin McAllister, takie ma statystyki, 73 overalla ogólnego, wiek 18 lat. Tak to wszystko wygląda. Ostatnią statystykę można spokojnie zniżyć na najniższe, ponieważ jest tylko dla botów, także można dzięki temu sobie podwyższyć troszeczkę inne atrybuty, nie wywyższając tak bardzo overalla. No i co? No i zaznaczamy sobie tutaj Kevina McAllistera, przechodzimy do kariery, nowa kariera, wybieramy sobie oczywiście naszego Kevina. Gdyby ktoś nie wiedział, kto to jest Kevin McAllister, to nie wiem, co byście w święta robili. Przechodzimy dalej. Poziom na razie medium. Tutaj zostawiamy wszystko, zmniejszamy sobie ilość startów do 7. Będziemy mieć chyba 7 miejscowości, 7 startów ogólnie. Wystartujemy w trzeciej lidze Europe Cup. Tutaj informacja o tym, że zawodnicy będą przechodzić na emeryturę. No i chyba tak to zostawimy. Finish. A new biathlon season has begun. No to lecimy. 73 overalla. No to spoko. Będzie gdzie powalczyć, z kim powalczyć, bo kurczę, chyba z 15 zawodników ma taki sam overall jak my. Ogólnie World Cup, no to wiadomo, Johannes Boe, Sebastian Samuelsson tutaj, kurczę panowie, 90 overalla na czerwono zaznaczeni, no i przechodzimy dalej. Dobra, Europe Cup, zobaczmy, co tutaj mamy. Pokljuka, Ruhpolding, Annecy, Holmenkollen, Kontiolahti, Europe Championship w Salt Lake City, Oberhof i Canmore, czyli ogólnie w sumie będziemy mieć, tutaj mamy 3, 3, 3, 2, czyli tutaj mamy 11, 13, 4, to jest 17, 22 starty w sumie. Nie wiem, ile odcinków będę planował robić, czy jeden odcinek na po prostu dany etap, czy na przykład jeden odcinek i dwa etapy. Pomyślimy, zobaczymy, jak to wszystko będzie się Jak to wszystko się będzie układać. Zobaczmy, co tutaj mamy. Schedule, jak to wygląda, Pokljuka. Dobra, no to tak. Total score. Jeszcze sobie tutaj przejdziemy po menu, ponieważ kurczę, no ogólnie sobie muszę obczaić, jak to wszystko wygląda. Hall of Fame, w ogóle tutaj kurczę jakiś Olympic, World Championship, Small Crystal Globe, Victories, Podiums. No, nawet spoko. Dalej Results, to już było. No i w sumie tyle, no przechodzimy do wyścigu, no. Tyle można powiedzieć. Zobaczmy weather, cold snow, zimno, śnieżnie. Dobra i suit mamy taki sobie do wyboru, no bez szału. Ten jest fajny. Ski brand, faster. In the range od minus 6 do minus 14. Tutaj mamy jak cold snow, czyli powiedzmy, że jest na minusie, czyli minus 6, minus 14, carbon minus 12, minus 8, minus 12. Dobra, coś takiego. No to co? No to zaczynamy karierę i przechodzimy do wyścigu. Mam nadzieję, że głos będzie dobry. Jak nie, to dajcie znać, bo to będzie pierwszy odcinek taki poglądowy. 5:40. Aha, dobra, ja tyle będę czekał. No to pomijamy i będziemy cisnąć z koksem. No i czekamy na swój start. No i startujemy, no i kurczę, zawodników jest tyle, że jasny gwint. Dobra, zaczynamy, ciśniemy. Mamy tutaj pierwszy skręt w lewo, zawodników jest kurczę tutaj masa. O tyle dobrze, że są te strzałki, także wiadomo gdzie lecieć. No i zaczynamy nasz pierwszy start w Europe Cup, trzecia liga biatlonowa, można to tak nazwać. I zobaczymy, jak tam będzie na pierwszym pomiarze czasu. No to pierwszy pomiar czasu, no na razie pierwsi jesteśmy, no ale to wiecie, no tutaj to nie ma się co sugerować tym, wszystko dopiero wyjdzie na strzelaniu. Ogólnie jeśli chodzi o sterowanie, to podczas trzymania spacji nasz zawodnik przyspiesza, dlatego widzicie, ten pasek na dole się nam zmniejsza, to jest takie, wiecie, wspomaganie, takie przyspieszenie. A tak sobie lecimy normalnie i będziemy się zbliżać. Czekajcie, pierwsze strzelanie jest hen daleko, hen daleko. Zobaczymy, jak nam pójdzie na pierwszym strzelaniu. I ogólnie nie wiem, bo chyba nie będę nagrywał takich, wiecie, ważniejszych, znaczy nie będę nagrywał całej trasy, jak biegam, aczkolwiek zastanawiam się nad tym, czy to nagrywać, czy nie. I co, no w sumie co mogę powiedzieć? No jak jest wyścig właśnie taki, że startujemy sobie pojedynczo, no to chyba nie ma sensu nagrywać całej trasy, tylko poszczególne strzelania. I dopiero wyścig na dochodzenie będzie ważny. Znaczy pościgowy, chyba tak to się nazywa. Nie kojarzę. Nie pamiętam dokładnie tych nazw.
Także wyścig taki, wiecie, że pościgowy. O, chyba pościgowy albo na dochodzenie, coś takiego się to nazywa, nie pamiętam. On będzie ważny, bo wtedy przy wyprzedzaniu zawodników warto coś tutaj nagrać. Dobra, czekajcie, zobaczmy tutaj. Dobrze. Dobrze. Dobra, bezbłędne strzelanie. Ciśniemy dalej. McKevin albo MC Kevin. Tak to możemy, tak możemy nazwać naszego zawodnika. O kurczę, dobrze, że tu jest przenikanie, bo jasny gwint. Nie zobaczmy, ile będziemy mieć straty. No, szóste miejsce na razie. No to tak, no powiem wam bez szału. Bez szału. Prawie 2 sekundy straty. No i ciśniemy na kolejne okrążenie. No i właśnie, no... Jak jest taki właśnie pojedynczy wyścig, to nie ma co wam nagrywać tego biegania dookoła. To cały czas będzie to samo. Natomiast jak będą właśnie, tak jak mówiłem, te wyścigi pościgowe chyba, albo na dochodzenie, coś takiego się to nazywało. No to wtedy to będzie ważne nagrywanie i wyścig ze startu wspólnego też będzie ważny, bo tam każde wyprzedzenie, no to wiadomo, że będzie awans na kolejną wyższą pozycję. Także tu na razie ja zamilknę i się pojawimy na drugim strzelaniu no i w sumie tyle. Dobra, jesteśmy na strzelnicy. Drugie strzelanie, nie wiem czy na stojąco, chyba na stojąco, tak? Wiatr troszeczkę boczny, że to też trzeba mieć na uwadze, ale to jest poziom medium, także wiecie, no nie jest tak bezbłędnie, dobra. Miód malina. Nie jest tak źle, wam powiem, bo jak już jest poziom hard, no to to już jest totalny, totalny rozpierdziel z tegoż względu, że aktualnie jesteśmy na drugim miejscu. Sekunda 40 straty, no i ciśniemy na kolejne strzelanie. A jak jest poziom hard, no to już naprawdę jest poziom hard. Strzelnica jest oddalona dosyć, dosyć mocno, więc strzelanie jest o wiele, o wiele trudniejsze niż na poziomie medium. Na razie zostaniemy na poziomie właśnie medium i potem ewentualnie będziemy korygować. No i co? No ciśniemy dalej. Zobaczymy, jaki tutaj będziemy mieć pomiar. Pół sekundy straty. Dobra, czyli sobie nawet szybko, szybko biegniemy. No i przechodzimy do kolejnego strzelania. Dobra, strzelanie numer 3. No i tutaj już widzę, że wiatr chyba 5 metrów na sekundę w prawo nawet pokazuje nam to. Ten wskaźnik. Ściągamy naszą piękną różową lufę i ciśniemy. Ale ktoś tutaj, kurczę, nie trafiał.
O, pierwszy błąd. No i drugi błąd. Kurde, no. Szkoda, szkoda. Dwa błędy. Już mamy chyba... Ile? 20 sekund straty? Jasny gwint. Aha, czekaj. Tutaj nie ma rund. Aha, dobra, nalicza nam sekundy za błędne strzelanie. Dobra, o to chodzi w tym. Dobra. Dobra, czyli nie ma karnych rund. Chyba że to można włączyć w menu. Nie wiem, zastanawiam się. Pomyślimy, zobaczymy. No i co, no ciśniemy do już ostatniego strzelania. Miejmy nadzieję, że będzie, kurczę, na zero. I zajmiemy jakieś dobre miejsce. I ostatnie strzelanie przed nami. Aha, dobra, to jest chyba 20. Aha, dobra, to nie jest wiatr, to jest, kurde, strata chyba. Tak mi się wydaje. Kujmy oddech i ciśniemy. Dobra, bezbłędnie. 15 sekund. Ty kurczę, bo to zanosi się, że będziemy na pierwszym miejscu. Zaraz się dowiemy. Tak, jesteśmy na pierwszym miejscu z przewagą 8 sekund. No to kurczę, ładnie, ładnie, ładnie. Ładnie, no i teraz będziemy cisnąć do mety, także widzimy się na ostatnich kilku, kilku metrach. Kilkunastu, kilkuset może. Dobra, ostatni już zjazd. Tutaj jest taki potężny zjazd. Mamy ponad 60 km na godzinę nawet w niektórych momentach. I zbliżamy się do finiszu. Tutaj jest finisz do prosta. Zobaczcie, nawet strzałki nam pokazują. No i kurczę, chyba na samym nawet zjeździe. O, dobra, i ciśniemy. Było 20, 18 sekund na ostatnim pomiarze, a jest 20, kurczę, 2 sekundy. Skip to results. Dobra, zobaczmy. Bo oczywiście nie jesteśmy ostatnimi zawodnikami. Oficjalnie. O, pierwsze miejsce, wygraliśmy. No i zajebiście, kurde. Pierwszy start, pierwsze miejsce od razu wygrana. Tutaj zawodnik, kurczę, tak z dupy się pojawił i mamy to, mamy to. I dajemy next. Na razie pierwsze miejsce, kurczę, zobaczmy, czekajcie, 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 ustawienia. Dobra, nieważne, mniejsza z tym. Będziemy przechodzić do drugiego weather very cold, none. Very cold, very cold, czyli no powiedzmy, że to będzie tak z minus, coś takiego i o, może coś takiego, albo na starym śniegu dajmy, dobra, 4%, no i ciśniemy. Drugi wyścig przed nami, czy to będzie wyścig jakiś... Aha, sprint, dobra, sprint, czyli lecimy, pomijamy czekanie i przechodzimy do naszego zawodnika.
No i startujemy. Czy to jest ta sama trasa? Tak, to jest ta sama trasa, także no oszczędzę wam tego wszystkiego, bo znowu startujemy pojedynczo. No i widzimy się oczywiście na strzelnicy. Dobra, mamy długi, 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 długi zjazd. Fajny zjazd, bo przed strzelaniem się tętno wyrównuje. No i przechodzimy do pierwszego strzelania. Strzelań będą tylko dwie próby, także no naprawdę warto się przyłożyć, bo na strzelaniu można dużo, dużo, dużo stracić. Pierwsze strzelanie oczywiście należąco. Będziemy cisnąć. Dobra, bezbłędnie, jest git. No przy strzelaniu oczywiście strzelamy lewym przyciskiem myszy, natomiast prawym przeładowujemy. Także to jest ważne, żeby przeładowywać. O kurczę, pierwszy raz jak strzelałem, to sobie myślę, co jest, czemu mi nie strzela, nie? No a to trzeba było prawym przyciskiem myszy przeładowywać po każdym strzelaniu, także o taki jest mechanizm gry. No i dobra, przechodzimy do drugiego strzelania. Póki co czwarte miejsce, 2 sekundy straty, także no, umiarkowanie. No i drugie strzelanie przed nami. Tym razem będzie na stojaka. No i ważne, żebyśmy się tutaj nie pomylili, bo jak się nie pomylimy, no to będzie dobrze już, no wiecie. Im się człowiek mniej razy pomyli, tym ma mniejszą stratę. Zawsze to jakieś wyższe miejsce, nie? Bo mniej więcej wszyscy biegają tak samo, natomiast no strzelanie to wiadomo. Byle nie spudłować. Dobra, jest czyściutko, lecimy. Jakąś stratę będziemy mieć, już widzę. Ale to nie będzie taka duża strata, także ciśniemy i tyle. 3 sekundy, drugie miejsce póki co, także jest fajnie, jest dobrze. No i przechodzimy do finiszu. Dobra, zbliżamy się do kolejnego pomiaru czasu. Na poprzednim było jakieś 2 sekundy, no prawie 3 sekundy straty, a tu już mamy, kurczę, 0,1 sekundy przewagi, także kurczę, będziemy walczyć do ostatniego tchu na finiszu. Miejmy nadzieję, że nam się uda, kurczę, tutaj fajne miejsce zdobyć. No i ciśniemy, ciśniemy ostatnie metry, finish.
Jeszcze nam trochę sił zostało na przyspieszenie i ciśniemy hen do mety wio. Sekunda 40. Zobaczmy. Na razie pierwsze miejsce. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Znaczy, jakie będą finalne wyniki. No kurczę, o 0,2 sekundy wyprzedzam jakiegoś Tambornino. I. O <laughs> 0,2 sekundy wygrywamy. No to zajebiście. Póki co dwa występy, dwa zwycięstwa. Jest fajnie, jest fajnie. I co, będziemy przechodzić do, czekajcie. Kurczę. O, właśnie, tutaj sobie zobaczmy. Pursuit, bieg pościgowy, czyli startuję pierwszy, a za mną będą ludzie też startować i będą mnie starali się pogonić, ale zobaczmy, jakie warunki są. Very warm snow, czyli warm to ciepło, z tego co wiem. Czyli powiedzmy, że coś takiego i jaki mamy śnieg? Snow. Snow to nie wiem właśnie, czy kurczę, czy że teraz sypie, czy że jest śnieg. A dajmy coś takiego i dobra. Coś takiego. No i lecimy do ostatniego wyścigu w Pokljuce. Pokljuce, tak. Startujemy pierwsi. A za nami kolejni zawodnicy. No to praktycznie razem będziemy startować. No. Tutaj jest nas trójka zawodników blisko siebie, także strzelanie będzie ważne. Strzelanie będzie ważne i będziemy się tutaj z nimi po prostu bić o kolejną wygraną, a nie o jakąś tam. Ale kurczę, widzę, że tutaj zawodnicy są szybcy. O, ten co w ogóle co zrobił. No ale ja jeszcze tutaj bez sprintu. Mamy 4 strzelania, także nie ma się co zaginać na początek. Trzeba też szanować siły na zamiary. Szanować? Jak to ująć siły? No w sumie nie wiem nawet, jak to powiedzieć, ale no, na spokojnie. Wszystko i tak się rozegra na strzelnicy. O, tutaj pan jakiś błąd popełnił. Troszeczkę go wyniosło. Mamy, no, na razie na czele. Ale tutaj mamy, kurczę, trzech zawodników chyba z tego, co kojarzę. Nas tutaj raz, dwóch, trzech, tak. No to my sobie na strzelnicy powalczymy. Dobra, jesteśmy na strzelnicy. Jedziemy sobie tutaj we trzech praktycznie. No ja już mam taką w miarę fajną przewagę. Tętno się musi uspokoić. I pierwsze strzelanie z czterech, oczywiście należąco. My mamy piękną różową strzałę. O kurczę, no. Trochę nam ta lufa lata. O kurde, no właśnie. No nie, no serio, drugi raz.
Dobra, tamci bezbłędnie. A ja niestety dwa błędy i muszę się udać na karne rundy dwie. Także zobaczcie, no tak to tutaj wygląda, karne rundy. Tutaj niestety coś jest zrobione z tym wszystkim i tak kurczę człowieka, jakby to ująć, wynosi. Także tutaj jest coś niedopracowane, a my sobie ciśniemy. Ciśniemy, wjeżdżamy na trasę na miejscu dziewiątym, 18 sekund straty do Tyszenko i tego tamburyna ze Szwajcarii. No i no teraz będziemy walczyć. Teraz będziemy walczyć, bo kurczę się nieciekawie zrobiło po tych dwóch błędach. Dobra, zbliżamy się do drugiego strzelania. Póki co jakieś tam, no mamy nawet napisane 16 sekund straty. Tutaj Tyszenko i Tamburyn, w sumie takich mogę nazywać, tego Tamburinino, Tamburyn, no. Tyszenko bezbłędnie, Tamburyn, dwa błędy. Teraz full fokus na nas. No i jeden błąd, niestety za szybko chciałem. No, za szybko chciałem i niestety jest jeden byk, ale jeszcze spokojnie przed nami dwa strzelania, także nalajcie. Póki co prowadzi Tyszenko przed Brutierem i Strelcowem. A my niestety no powiększamy stratę do lidera. 25, 24,3 sekundy. Ale wciąż, no wciąż dziewiąte miejsce, czyli w sumie bez zmian. Dobra, to lecimy do kolejnego strzelania. Dobra, przed nami kolejne strzelanie, wyprzedzamy kolejnych zawodników. Już wam powiem, wyprzedziliśmy chyba trzech zawodników, jesteśmy aktualnie na chyba szóstym miejscu. Coś takiego, zobaczymy na którym miejscu będziemy po trzecim strzelaniu, tym razem na stojaka. O kurczę, trochę. No kurde. Noż kurde, za szybko chcę i mi odpierdziela, no. Znowu dwa byki niestety. Tyszenko póki co na prowadzeniu, a ja kurczę dwie rundy karne niestety, szkoda. Ale Tambornino też kurczę dwie rundy karne, ja tutaj chyba z nim biegnę. Także Tambornino też się nie popisał. A Tyszenko kurczę, no. No już kurczę mam do niego pół minuty straty niestety. 11 miejsce, 28 sekund, ale tutaj jest nas potężna grupka zawodników. I będziemy zbliżać się do ostatniego strzelania, ale na razie to tych zawodników, kurczę, fajnie byłoby wyprzedzić. Zobaczymy, może się uda, może nie. Ilu ich tutaj jest? 2, 4, 5, tam jeszcze szósty z przodu, także no, jest tutaj fajna ekipa i będziemy się bawić razem. Hen do strzelania. 27 sekund, 11 miejsce, a tutaj, kurczę, ich powyprzedzam wszystkich, zobaczcie. O kurde, chciałem nacisnąć spację, to mi się strzałka kliknęła. Niechcący. Sorry, panie. Zobaczcie, tak się ich wyprzedza, kuźwa. Kurde, z tym chciałem powalczyć, ale widać, że szybki jest gościu.
No ale tutaj już wszyscy wyprzedzeni, czyli powiedzmy, że bieganie mam w miarę opanowane. W miarę dobre jest to bieganie i zbliżamy się, to jest chyba Szwed po tych barwach stroju mi się wydaje. Zaraz zlecimy do kolejnego punktu pomiaru czasu, także się dowiemy, ile straciliśmy, ile nadrobiliśmy i które miejsce zajmujemy. Zaraz nam tutaj wyjdzie. Chyba szóste miejsce mamy chyba z tego, co widzę. Tak, szóste miejsce, 22 sekundy. Już awansowaliśmy na piąte. Wyprzedziliśmy tego Szweda, Branta. No, czyli bieganie mam lepsze od nich. A Tyszenko już kurczę na tym, już na strzelnicy. Będziemy ich gonić. Tam jest kolejna trójka, już biega na strzelnicę, także zaraz tutaj kurczę, bezbłędne strzelanie by się przydało i byłby git. No Tyszenko póki co jeden błąd. Jeden błąd, zobaczmy, no i z jednym błędem zakończył strzelanie. A tutaj, Brutier już miał szansę, ale tutaj, kto tutaj tak strzela? Strelcow, bezbłędnie, skubaniec. Oj kurde, za bardzo mnie rozchybotało i niestety jeden błąd, ale w miarę szybko to strzelanie poszło. No i co, będziemy jedną karną rundę mieć. Strelcowa niestety nie dogonimy, oni tam możliwe, że z tym, z Braunhoferem powalczą. No i ciśniemy. Ciśniemy, ale tutaj wszyscy na rundy karne spieprzają, a ja piąte miejsce, 21 sekund straty. No kurczę, no o podium chyba nie powalczy, coś mi się wydaje. To za dużo jednak jest. No ale cóż, no lecimy do mety. Może się zbliżę chociaż do tamtej trójki. No powiem wam, że tutaj widzę tą dwójkę. Może o podium się uda powalczyć, ale to kurczę, będzie naprawdę ciężko. No Strelcow już jest na tym, już jest na mecie, Tyszenko to samo. Tutaj ja tych dwóch zawodników widzę, może się ich uda na zjeździe dogonić. Byłoby fajnie. Aczkolwiek wiem, że będzie ciężko. Chociaż to jakby się... Aha! Nie. Sorry, to ja myślałem, że on na mecie jest, a to jednak był pomiar czasu. Dobra, spróbuję tutaj, kurczę, coś za nimi jeszcze się ustawić. Nie wiem, czy tu jest aerodynamika w tej grze. W PCM-ie nie ma, to może tutaj będzie. A kurczę, nie mam już siły niestety, no ale no nadrobiłem i tak, kurczę, ponad w pizdu nadrobiłem, chyba kurde z 15 sekund. Piąte miejsce. Skipujemy do wyników. Piąte miejsce zajmujemy 8 sekund i 0,7 straty. Patrzmy jeszcze statystyki, bo są tutaj statystyki, można sobie zobaczyć. O panie, jak długo strzelaliśmy. No, ze strzelaniem to nam nie idzie totalnie, ale w czwartym strzelaniu sobie ładnie poradziliśmy. Tutaj kurczę, tego jeszcze nie znam, tych statystyk, no ale cóż, mniejsza z tym. Zamykamy to, przechodzimy do wyników i zobaczmy sobie results. Pierwsze, pierwsze, piąte miejsce. Także no na razie spoko. Czy mamy tutaj jakieś rankingi? Total score. O kurde, 160 punktów. No zajebiście. No to ładnie się tutaj Sobie tutaj poradziliśmy, 160 punktów, póki co prowadzimy. Ta szóstka awansuje, znaczy no, pierwsza szóstka będzie awansować ligę wyżej do IBU Cup. Zobaczmy, jak w World Cupie sobie w ogóle tutaj panowie radzą. Fabien Claude, tak chyba się go czyta, i Jacqueline? Jacqueline? Tutaj jak ktoś zna francuski, to bym poprosił o info, czy dobrze czytam. No i co, no, czas zakończyć odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Taki, wiecie, no taki ciekawy ten odcinek, taka inna gierka na tym kanale, ale wiecie, zima jest, znaczy zima jest jaka jest. Sezon zimowy, skoki narciarskie, biegi, w ogóle takie tam pierdoły. Polacy sobie nie radzą, ale tutaj widzimy, że pan Kevin McAllister z Polski w Europe Cup zwycięża. Dobre miejsce zajmuje, dwa zwycięstwa i piąte miejsce w biegu pościgowym, także mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Czas go zakończyć. I co? No i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie, cześć!